Jesteśmy wielospecjalistycznym gabinetem stomatologicznym, kierującym swoją działalność zarówno do najmłodszych pacjentów, jak i osób dorosłych. Nasza oferta obejmuje profilaktyka stomatologiczna, stomatologia zachowawcza i rekonstrukcyjna, stomatologia estetyczna, pedodoncja, endodoncja, mikrochirurgia endodontyczna, chirurgia stomatologiczna, implantologia, protetyka, periodontologia. Adam Gawlik, lekarz stomatolog. Wyry, ulica Tysiąclecia pięć. Telefon trzydzieści dwa trzysta dwadzieścia sześć zero sześć zero sześć. W Gostyni zwyczajowe zabawy dla dzieci w tym roku połączone były z obchodami dwudziestopięciolecia przedszkola. Najmłodsi mogli zaprezentować swoje umiejętności wokalne i taneczne, które poznali pod czujnym okiem pań przedszkolanek oraz pobawić się na specjalnie dla nich przygotowanych nadmuchiwanych zjeżdżalniach. A ich opiekuni z kolei mieli okazję do kupienia kawy, ciastek i zapoznania się z autami z oferty Autozięba, sponsora imprezy. Całość urozmaicili klauni, którzy zabawiali dzieci.
Witam, witam bardzo, bardzo serdecznie i gorąco. Witam oczywiście szczególnie serdecznie dzieci, bo to pierwszego czerwca, ich święto. I pomyśleliśmy, że Dzień Dziecka i święto przedszkola to wspaniała okazja do połączenia takich dwóch wydarzeń, stąd piknik jubileuszowy. dwadzieścia pięć lat już budynek przedszkola służy najmłodszym mieszkańcom Gostyni. W grudniu wydaliśmy kalendarz jubileuszowy, no a takie zakończenie jubileuszu, roku jubileuszowego to dzisiejsze wspólne świętowanie całej przedszkolnej rodziny. Przedszkolacy przedstawią się artystycznie.
Gdzieżeś to bywał, czarny baranie, czarny baranie? We młynie, we młynie, mościwy panie, we młynie, we młynie, mościwy panie. Cóżeś tam robił, czarny baranie, czarny baranie? Myszkę mościwy panie, mę mąkę, mę mąkę, mościwy panie.
Kastanie, każde ściąga ubranie, myje zęby i ręce, gasi światło w łazience. To każde dziecko wie. Najlepiej jest u taty, gdy smutno ci i źle. Choć przygód wciąż szukamy i poznać chcemy świat. Najlepiej z rodzicami, wtedy wraca rad. Najlepiej jest u mamy, tak każde dziecko wie. Najlepiej jest u taty, gdy smutno ci i źle. Choć się nie zgadza z nami, sam kiedyś powie, że najlepiej z rodzicami, to chyba to się wie.
洁白的仙鹤，请把双翅借给我，不会远走高飞，直到理塘就转回，直到理塘就转回。 Green frogs on a brown log. Oh, it's hot, it's hot, it's hot, it's hot. One jumps into the pool. Ah, it's nice and cool. One, two, three frogs on the log. Three little green frogs on a brown log. Oh, it's hot, it's hot, it's hot, it's hot. One jumps into the pool. Ah, it's nice and cool. One, two frogs on the log.
Rozejrzało się wokoło, a na łące tak wesoło. Skacze sobie żabka na zielonych łapkach, małe biedroneczki się dają kropeczki, pracowite pszczółki wycierają czubki, a za nimi tyle fruwają motyle. Skacze sobie żabka na zielonych łapkach, małe biedroneczki się dają kropeczki, pracowite pszczółki wycierają czułki, a za nimi w tyle fruwają motyle.
Po raz pierwszy w wykonaniu najmłodszych został publicznie odśpiewany nowy hymn gostyńskiego przedszkola.
Jestem wesołym przedszkolakiem i przychodzę tu co dnia. Małym odważnym gostyniakiem, tańce śpiewam tralala. O przedszkole tu w Gostyni co dzień wita nas. O przedszkole tu w Gostyni miło płynie czas. Są sobie laleczki, uśmiechają do mnie się.
Tort ze zdjęciem przedszkola był przepyszny.